Sponsorem programu był Ochsner, producent pomp ciepła.
Mam cię, kocham cię. Myślisz, że czas płynie w jednym kierunku, ale jest coś, co musisz zobaczyć. Znajdziemy drogę do domu. Istnieją niebezpieczeństwa, na które nie jesteś gotowa. Chcę odzyskać swoją rodzinę.
La Brea. Premiera nowego sezonu. W poniedziałek o 21:05 w FX. Po raz pierwszy w telewizji.
W piątek w nocy z 16 na 17 lipca zginęła 19-letnia Iwona Wieczorek.
Uciekała przed mężczyzną o tam ciemnej karnacji.
Awantura, bójka, popchnięcie.
Ukrycie zwłok nie jest takie proste.
To było niczym w porównaniu do tego, co się działo potem.
Sprawa Iwony Wieczorek. Premiera w poniedziałek o 22 w FX.
Czy nazwisko Fiedorowa mówi ci coś? Przemytniczka leków, nie podlegająca nikomu. Zaaranżowałaś przejęcie banku na Dolnym Manhattanie. Skoro już mam twoją uwagę. Zależy jej na czymś większym. Przeceniasz jej możliwości. To ty nie doceniasz jej wystarczająco. Co się dzieje? Nie masz pojęcia, z kim masz do czynienia. Ty też nie.
The Endgame. Nowy odcinek we wtorek o 22 w FX.
Na program zaprasza jego sponsor Biofarm, producent leku Vigalex Forte z witaminą D3 na wsparcie odporności.